Hej ho! Mam dzisiaj dla Was gościa w filmie. Będzie występowała tutaj główna bohaterka. Prowadzimy influencerskie życie
Co dzień.
jak co dzień. I jesteśmy nad morzem. O!
Tak!
Woohoo!
Mama, zobacz! Mama, mama, zobacz!
Co, skarbie?
A to nie
Pale, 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 pa?
Mama, to jest tu!
Nie, tam z powrotem.
Ha?
Nie mogę się skupić. Zobaczcie, tutaj stoi ten mój domek ukochany, który się już sprzedał. Ja go kiedyś pokazywałam, że to jest moje marzenie. I on tutaj jest sprzedany i ma taki widok, o. O. Także ktoś dobrze wybrał.
Ta góra. Jesteśmy silne. Silne baby, wejdziemy na tą górę, nie?
Na słówko.
Na zdrówko, skarbie.
A dwa, trzy, to. To ja
No, nie pada deszcz, no pewnie.
I ty ja pani pada.
A no to tu masz grabki. Czas norweskiego się spada, więc jak mówię, ja mówię, nie pada.
A ja nie.
Proszę. Okej! Ale Ada to za sekundę będzie miała mokre buty.
Mama, pamiętamy, że tu nie woda i.
Ja, men ja
Fajnie trafiliśmy, zaraz będzie morsowanko.
Możesz pomorsować nawet jakiej o dziarę wywali na całej nodze.
Nie, nie wzięłam bielizny.
Wody mama nakłada. Ale tylko kochana bal.
Boże, co już mokre? Co mokre?
Mama tak blisko na wolno, tak?
Okej. Daj rączkę.
No hejo. Zobaczcie, co to się dzieje. Szampon rozmarynowy to robi. <laughs> I później mam dużo takich właśnie włosków, z którymi nie wiem, co zrobić. Odnośnie ostatniego filmu wróciłam przed chwilą z konsultacji z plastykiem, chirurgiem. Mam dylemat. To, co ja chciałam zrobić, to tak, to ja chciałam zostawić, mówię tutaj o moim brzuchu, <laughs> jeżeli ktoś nie oglądał ostatniego filmu, że mam rozkminę, że po prostu nie wiem, czy robić operację, bo mam brzydki brzuch, którego, brzydki, w sensie mi się nie podoba, ja go po prostu nie lubię i myślę nad tym bardzo intensywnie od 4 lat, żeby coś z tym zrobić. No i co mi pan powiedział? Ja ze swojej strony zaproponowałam to, co ja chciałam, czyli chodzi mi o to, że chciałabym, żeby ten pępek został na swoim miejscu, żeby obcięli mi po prostu to, co jest pod pępkiem, tą skórę. No i chciałam się dowiedzieć, jaka będzie duża blizna i tak dalej, i tak dalej. No co, pan doktor powiedział, że z jego punktu widzenia, tak jakby nie ma to sensu, bo blizna tak czy siak będzie tej samej wielkości od biodra do biodra, robiąc mini plastykę i pełną plastykę. Ja mam rozejście mięśni, to o tym wiem. Co nowego się dowiedziałam, to to, że mam przepuklinę. O tym nie wiedziałam. Co prawda bolą mnie czasami plecy, ta postawa nie jest już taka sama. Ja staram się ćwiczyć. Ćwiczę praktycznie cały czas, kiedy nie mam okresu, kiedy mnie nie boli brzuch. Staram się cokolwiek ćwiczyć, cokolwiek robić, wzmacniać. Ale ta postawa jest inna i faktycznie czasami bolą mnie plecy. Dowiedziałam się właśnie, że ta przepuklina jest. Ja o tym czytałam na samym początku i kiedy nie wiedziałam o tym, że ją mam, no to się ucieszyłam, bo to jest dosyć częsta przypadłość, że kobiety, które mają po ciąży rozejście tego brzucha, tych mięśni, mają też przepuklinę. I ja się cieszyłam, że mówię super, że chociaż tej przepukliny nie mam. No ale okazuje się, że jednak mam. No i co? No i ten pan George, bo u George'a byłam. George mi powiedział, że generalnie zszywać mięśnie Naciągać skórę i ciąć wszystko i taki jest najlepszy efekt, bo mówi, że to, co mam nad pępkiem, to tak jakby to się nie zmieni. Więc mówię, what's the point? <laughs> Jaki jest sens ciąć, skoro już naprawiać brzuch, no to cały. No i słuchajcie, jest problem taki, że ja miałam nadzieję, że on mi powie, że dobra, to tylko pod pępkiem i tutaj nic innego nie ruszamy. On powiedział oczywiście co innego. I ja się boję, powiem Wam, czego ja się boję, tak szczerze. Teraz nie czuję się, że jestem sobą w pełni, czuję się, jakby ktoś mi dokleił nowy brzuch. I tak jakby ja się nie czuję w pełni sobą, przez to, że jak patrzę na siebie, to nie widzę siebie, bo ja tak nigdy nie wyglądałam i no to jest bardzo dziwne uczucie, które jest ciężkie do opisania i boję się też z drugiej strony, że jak oni mi przyszyją ten pępek i nie daj Boże coś mi spieprzą, bo szczerze powiedziawszy, bardzo rzadko się zdarza, żeby kobieta po pełnej plastyce miała ładnie zrobiony pępek. Te nowe pępki zazwyczaj wyglądają tak sztucznie. I ja mu też temu lekarzowi powiedziałam, że tego się obawiam, że nie wygląda to naturalnie i że ja nie chcę takiego sztucznego, plastikowego efektu, bo na tym mi nie zależy. I boję się z kolei w drugą stronę, że jak będę miała nowy pępek, że spojrzę na siebie i też siebie nie zobaczę. To jest trudne do opisania. To będą tylko widziały babeczki, które właśnie się z tym borykają. A, no i jeżeli chodzi o cenę, no to kosztuje to 82 tysiące koron. Za zszycie mięśni, no za wszystko, włącznie z naprawieniem tamtej przepukliny. No i nie wiem, co teraz. Spoglądam cały czas w tamtym kierunku, bo mam przed sobą kuchnię, która przyjechała dzisiaj na kilka tur w ogóle. To ma przyjeżdżać i kolejna dostawa będzie dzisiaj wieczorem. Ostatnia już mam nadzieję. Mam nadzieję, że wszystko przyjedzie. Reszta w przedpokoju. I ja nie wiem, jak ja kiedyś mogłam lubić remonty. Ja przysięgam, ja kiedyś lubiłam remonty. Jarało mnie to wybieranie, to wszystko kupowanie, takie wiecie, wszystko, cały ten proces, ja uwielbiałam to. Ja teraz to mnie tak wycieńcza, wykańcza i nie lubię. Już naprawdę. Chciałabym, żeby się tak dało, że pstryk i żeby ta kuchnia już tam nowa była. A ja muszę się właśnie jeszcze wziąć za zapakowanie wszystkiego.
Żeby było właśnie wszystko gotowe do robienia tej kuchni, do montowania na jutro. I gdzie ja mam to wszystko pomieścić, powiedzcie mi. Mieszkanie niby duże, znaczy duże, no 64 metry, no to też nie jest małe, nie? No dobra, idę coś podziałać. Ktoś ostatnio w komentarzu napisał mi, że mam ładne włosy. <laughs> To tak nawiązując do moich ładnych włosów, tak właśnie wyglądają moje naturalne włosy. Umyte, co prawda wczoraj wieczorem, była odżywka, nakładałam odżywkę taką do spłukiwania oczywiście. Widzicie tu pod spodem, co się dzieje? To są loczki. To są moje naturalne włosy. I gdybym może miała czas i chęci i siły, to jakbym sobie zrobiła taką długotrwałą, odpowiednią pielęgnację pod włosy właśnie kręcone, to właśnie wyglądałyby one w ten sposób. A ja po myciu, jak one mi trochę przeschną, ja je po prostu rozczesuję i robi mi się właśnie coś takiego. Czekajcie, tu gdzieś była ta grzywka jeszcze. O, to ja. Dzień dobry. Wiecie co, idę się chyba położyć, bo jestem zmęczona. Przez ostatnie 3 dni nie chodziłam do pracy, bo miałam okres. Przyatakowała mnie endometrioza, do tego miałam kaszel. I ja myślałam, że pojadę naprawdę na pogotowie, żeby oni dali mi szota z morfiny, bo po prostu ja nie mogłam wytrzymać. Bo jak kaszlę, to wszystko tam spinam i miałam za każdym razem takie wrażenie właśnie, że tak jakby mi ktoś nożem tam. Więc kaszel trochę ustał, jeszcze kaszlę. To jest takie jakieś dziwne takie gilgotanie mam. Nie wiem, czy po Adasiu coś złapałam, bo on też ostatnio dosyć długo kaszlał, chyba przez 3 tygodnie. Zresztą kto nie kaszle teraz, ręka do góry, bo wszyscy kaszlą. I dzisiaj byłam pierwszy dzień w pracy. Po tych 3 dniach jeszcze dalej mnie tam łupie w boku, ale to już w ogóle nie ma porównania. I jestem zmęczona po prostu. No, dużo się dzieje. I ta kuchnia jeszcze, Boże. Dzień doberek. Wczoraj trochę ponarzekałam, ale musiałam tak siebie wyrzucić. Ja czasami tak mam. Musiałam sobie w ogóle popłakać. Trochę sobie popłakałam jeszcze przed spaniem, a dzisiaj wstałam na takim, tak nabita. Nastawiałam sobie budzik na 8, ale przed budzikiem się obudziłam, no bo dzisiaj miał przyjechać spec od kuchni, robić tą kuchnię. Plany na dzisiejszy dzień to mam takie, że o 12 przyjeżdża Adaś i nie wiem, czy tu się w ogóle coś będzie kręciło, wierciło, czy nie, bo nie jestem pewna.
Tak czy siak jest dzisiaj fajna pogoda, więc ja zabieram dzisiaj Adasia na zewnątrz i wszystkie rzeczy z kuchni wyniosłam, wszystkie patelnie, no wiecie, wszystko z kuchni, żeby było pusto. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam w sumie, bo głównie po to nastawiałam budzik rano, żeby się wyrobić właśnie przed 9:00. Anyway, najwyżej zjemy obiad na mieście dzisiaj. Zrobimy sobie taki dzień włóczy kija. No bo tak, już mówiłam, że Adaś właśnie spał u taty i o 12:00 tata go odwozi dzisiaj, a dzisiaj jest sobota. No i fajna pogoda, jutro już ma być kiepska, więc dzisiaj chcę na maksa wykorzystać jak najwięcej tego czasu, żeby właśnie się powłóczyć. Pobiegamy po dworze, może pojedziemy na plażę, w to właśnie nasze ulubione miejsce. Zobaczymy. Zobaczymy, ale plan jest taki, że zaraz wybywam w pół do 11. No, także jeszcze za półtorej godzinki Adaś przyjedzie, to ja się zdążę właśnie ogarnąć i ruszamy w świat. Zdążyliśmy już obskoczyć plac zabaw. A teraz przyjechaliśmy. Gdzie, Adasiu, jesteśmy? Co my jemy?
Na plażę.
Na plażę. I na lodach byliśmy i pierwszy raz kupiłam sobie nowość.
Tak, tak, ale były zamknięte.
Zamknięta była droga, no zmienili troszkę i teraz trzeba w innym miejscu zostawiać samochód, tak? Na innym parkingu.
Tak temu.
Ale zobaczcie. Kupiłam sobie lody o smaku popcorn. To jest jakaś nowość i uwaga, będzie testowanko, bo nigdy tego nie jadłam. Ale pyszotka. Pycha. No. Taki słony karmel. Ale zajeżdża popcornem. Bardzo dobra. I ogólnie dzisiaj jest taki dzień, ostatni, kiedy sobie folguję. Ja ogólnie słodyczy jem mało. Ale ostatnio sobie tak pozwalałam coraz więcej. No i zaczęło mi znowu przeszkadzać, bo mam szyję. Nie widać tego tak za... Nie no, trochę widać. Chodzi mi właśnie o pryszcze. Jak się oczyszczę, moja skóra dużo lepiej wyglądała właśnie jak ja nie jadłam w ogóle słodyczy, nabiału i bardzo mało glutenu. No i jakoś na...
Mogę zgłosować mój mama.
Chcesz skosztować? Mhm. Proszę. Dobra. Czekam na Boguchę i całą familię, bo przyjechaliśmy tu razem. Ale widzę, że jeszcze ich nie ma.
Tak jak mówiłam, pogoda jest dzisiaj beznadziejna, dlatego jest strasznie tutaj ciemno i co? No ale pokażę Wam. Słuchajcie, no kuchnia, bo nie zrobiłam update'u i żeby nie było tak jak z tym łóżkiem, że czekaliście, czekaliście i łóżka Wam nie pokazałam. I nie chciałam, żeby kuchni też nie było. Znaczy kuchni, w sensie zalążek na razie, bo kuchnia jeszcze nie jest skończona, ale chciałam Wam pokazać, jak to mniej więcej będzie wyglądało. O, tak to będzie wyglądało. Tu będzie blat. Oczywiście, czekajcie, tu będzie lodówka, tu będzie takie cargo małe wysuwane. Tu na całe szczęście mam, wiecie, na czym gotować, więc jak mam na czym gotować, to reszta mnie nie obchodzi. Tu będzie szafka narożna, tu będą wysuwane szuflady, tu też będą wysuwane szuflady. Tu pojawił się oczywiście problem i jest dupa blada.
Mama?
Czekaj, skarbie, za chwilkę, za chwilkę przyjdę, dobra? Bo dupa blada, dlatego że tu jest boiler. Ja mam boiler i ja nie wiedziałam, że tu jest coś takiego, że to w ogóle ze ściany wychodzą te rurki. I tu jest jeszcze taka rura, która też wychodzi w ogóle z podłogi, więc tu jest problem z tymi szafkami. No, jest generalnie problem, ale zdziwiłabym się, gdyby nie było. No i tutaj stanęło, bo nie wiadomo, czy będziemy po prostu to ciąć, czy będziemy hydraulika wzywać i przesuwać, w sensie, żeby on tą rurę coś tam z tym zrobił, żeby dało się te szafki przesunąć. Zobaczymy, jeszcze nie wiem. No, zlew, kran, tu jeszcze ten kabel też trzeba to powiercić trochę i schować ten kabel, bo ja nie chcę tutaj więcej szafek, zresztą nawet, a nie, gdybym chciała może akurat, no dałoby radę. Ale chyba nie chcę więcej szafek, myślę, że się pomieszczę. Tu będzie zmywarka i tu będą też szuflady, więc mam nadzieję, że będzie ok. Blat wzięłam taki jasny, drewniany i to, z czego jestem najbardziej zadowolona, to z tego, że mam w końcu podklejany zlew. W końcu. No. No i później jeszcze wiadomka tutaj dojdzie, tu trzeba obrobić.
Mama?
Już serduszko już kończę. Uciąć i będzie czarny okap. I tutaj nie będzie żadnych szafek. Tu chciałam, żeby było pusto, więc tu trzeba to obrobić, jeszcze później pomalować. No i jakieś płytki położyć, coś tutaj chyba po całości. To znaczy bardziej bym wolała tylko na tej ścianie i na tej, żeby tutaj pod tym oknem nic nie robić. Ale zobaczymy. No tu, aha, tu mówiłam, że będzie lodówka zabudowana, a to stąd wyleci i będzie spoko. No na razie jest tak, o. <laughs> Ale no tak musi być na razie. I tyle. Fajnie będzie. Jeszcze sobie tak myślę, żeby wziąć, zamówić LEDowy ten. Tutaj pod te szafki, żeby było światełko, bo światełko ogólnie no tutaj mam lampę. Tu mam, będę miała przy okapie też światełko. No i tu myślałam, żeby pod tym z tej strony też takie LEDy, takie na czujkę. I to się wtedy na USB ładuje i to myślę, że zda egzamin. Bo ta kuchnia ogólnie, wiecie, ona ma okno, ale mimo wszystko jest dosyć ciemna. Fronty, zdecydowałam się na białe fronty, żeby ożywić trochę to miejsce. I no, jak będzie gotowe, to Wam pokażę. Na razie chciałam Wam pokazać, jak to mniej więcej, jaki będzie plan. I cieszę się, że jest to takie U, bo dodało mi to miejsca, mam dużo więcej blatu roboczego. I będzie fajnie, ładnie będzie. I jeszcze muszę te płytki jakieś wybrać, ale chciałabym po prostu takie cegiełki, chyba 30 sobie. Musiałabym to odmierzyć, jak wysoko to by było, bo nie chcę po całości. Albo po prostu 60 na 120 takie wielkie płytki, albo takie cegiełki w pionie. Zobaczymy. No. Dobra, teraz misja mama.
Mama?
No.
Może by się zrobić.
Mam pić.
A to jest pikolminy, to jest mój pikopot.
Słuchajcie, my pijemy teraz z jednej butelki. Zaraz wam pokażę, co my tu mamy.
To jest mój.
Twój jest. A który jest mój? Ten.
Ten i ten.
A, dwa mam, dobra. Start! Ach, robimy zawody na picie wody, bo mi niezbyt dobrze idzie picie wody, a Adasiowi też tak sobie.
Mama, jest boli te bluzik się musisz pić dużo wody, tak?
I mamy teraz takie super ekstra rurki z... Boli brzuszek, no.
Tak, i musisz pić dużo wody, tak?
Bolał brzuszek. Dużo wody, bo woda jest bardzo zdrowa, prawda?
Tak.
No, widzicie? Trzeba pić dużo wody. Dobra, więc ja teraz... Bo już jest niedziela, by the way.
Mama, a jak chcesz, to możesz tu postawić.
Nie, nie chcę sobie tam ustawić, bo ja już kończę, wiesz? I jest niedziela, jest mama, mama, mama. Trzeba zmontować filmik i trzeba się bawić, tak? I obiad jeszcze ugotować. Także pa, pa! A nie, jeszcze chwila, przypomniało mi się coś. Prosiliście o Q&A. Także jak macie jakieś pytania, możemy zrobić, bo bardzo dawno nie było. Q&A. Macie jakieś pytania? Co ty? To piszcie pod tym filmem.
Mama!
Pa, pa! Piona. Piona. Pa, pa, pa!
Mama!
Dobra, pa.
Pa! No ja!
Ty? No.
Pa, pa!